Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj będziemy grać na najlepszym serweriku, czyli P C D Batro, P C D Polish Car Driving i, i przedstawię się, jestem Matronix i zapraszam do oglądania. No to bierzmy, e, będziemy dzisiaj testować pracę jako taks-, taksówkarz. Moi drodzy, dzisiejszy odcinek ja nagrywam o szóstej dopiero. O szóstej nagrywam niestety, ale jak będzie się podobał wam odcinek, no to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i dobijamy, no wiecie, pięćdziesiąt subskrypcji, będzie nowy kanał Matronix, już, już, już ten tydzień będzie, już ten tydzień stwarzam ko-, kanał i na Discordzie do, dopiero będzie. Ej, znów myślałem, że Amax, Amax, nie, nie, to nie jest Amax, zobaczę. Nie, ja tak myślałem, że Amax. Moi drodzy. Dobra, e, wybieramy to. Zobaczymy, moi drodzy, jak, jak będzie działo się. O, wiadomość! Dobra, widzowie. E, przyjmij. Dobra, jedziemy na kar-, pod kar-, Karwicę, moi drodzy. Mam pierwsze, pierwsze wezwanie. Dobra, jesteśmy jako ekspres, moi drodzy. E, wczoraj nagrałem filmik, ale to był trochę nudny. Ale postaram się... Oj, oj, oj! Jocie! Nie! O kurde! No kurde, znów to samo, moi drodzy. Czekaj. O nie! Ja się kręcę! Moi drodzy, znów zrobiliśmy. Znów będzie chyba nudny odcinek, moi drodzy. Znowu spad-, spadliśmy. Spad poza mapę, moi drodzy. Dobra. Bierzemy samochód, kolej. No znów. Mam malucha niestety. I później kupię sobie, jak będę prac... Dobra, moi drodzy. Znów jedziemy, bo... Bo to, bo... Znowu wylecieliśmy poza mapę, moi drodzy. Chyba najlepiej nie jechać znowu. Dobra. E, jaką wiadomość dostaniemy, moi drodzy? E, jesteśmy wolni jak coś. Dobra. To pojedziemy na pod Karwicę. Okej. Tutaj przystanek. Dobra. Jak, jak coś, to, to poje-, pojedziemy. E, dobra, tutaj już będziemy na dewu.
I jaką wiadomość zostaniemy? Strefy. No mamy strefę czterysta czternaście. O, można wybrać jakąś. Może wziąć to, tą. Dobra, spróbujemy, widzowie. Spróbujemy. Jesteśmy wolni. Lub kurs, napiszcie w komentarzu. Napiszcie w komentarzu. A jak będzie się grupa, grupa będzie się nazywała na Discordzie moja Matronixi. Kto chce, kto chce dołączyć, no to później będzie link w opisie albo bio na komentarzu. Jak chcecie. A kanał Matronix będą inne filmy, ale nieraz będą P C D. No, moi drodzy, będzie P C D nieraz. I spróbuję, ale będą... Co to jest? Czemu? Co? <laughs> Stoi i puszcza piosenki. Ja P D. Jak to wygląda dziwnie. Czekaj, muszę zrobić zdję... zdjęcie. Okej. Ale to śmieszne. Ej! On jedzie na... O kurde. Dobra, usiądę jak coś. Dobra, moi drodzy, mamy miniaturkę. Pójdziemy na miniaturkę. Odcinek pójdzie na miniaturkę. Dobra, widzowie. To będzie miniaturka nasza. <laughs> Jak to wyglądało? Dziwnie. No, widzowie, to dziwnie wyglądało jak coś. Nie ukrywam. Dobra, dodam to na miniaturkę. O, światła. Zapomniałam znów o światła. O kurde. Już za parę minut muszę się szykować, ale możemy szybki odcinek zrobić jak coś. Później edytować, później wysłać. Będzie trwało długo, widzowie. E, filmy codziennie o szesnastej. Wczoraj nagrałem, wczoraj nagrałem, to było drugiego grudnia, ale wysłałem szybko. O! Mamy to coś. A, przyjmij. Dobra, jedziemy na Sławno. Dopiero, widzowie. Dobra, moi drodzy. Jak coś, no to jedziemy. Na z-, po to, po wezwanie, przyjmuję wezwanie. Ale co to było, widzowie? E, dobra. Jeszcze raz mówię wam. E, będą P C D nieraz, ale będę e, przypadkowych graczów.
E, chcecie mnie spotkać? No to... No to... Nieraz będę w P C D. E, chcę większe zasięgi mieć, żeby dobić te pięćdziesiąt subskrypcji, a na pięćdziesiąt albo sto subskrypcji będzie piosenka. Piosenka nowa, widzowie. To będzie świeża, nowa piosenka nagrana. No, nie będę nagrywać na telefonie, <laughs> pamiętam jak, ale będziemy, e, łącz, będzie, ustawimy jako audio tuna. No, będzie o wiele fajniej. No, moi drodzy, jak napiszcie w komentarzu, co chcecie, żeby zaśpiewał tą piosenkę razem z echem i audiotunem. Moi drodzy, to będzie O P. To będzie epicko. Jak, jak ustawię audiotuna, dodam beat fajny, taki drip. Drip. No. Dobra, chyba jedź w stronę Biedronki. Chyba stacji Orlen. Nie, dalej. Dobra, moi drodzy. Jedziemy! O nie! Ale dodam na początku odcinka, jak jechał ten samochód. Kurde. A, dobra. Jak ten samochód stał na górze, ten, Błażej. Błażej. <laughs> Dobra. E, napiszę, jak to możliwe jest. Okej, tutaj przyszli. Ej, znowu te osoby. Dobra. O, cześć, bo Smart... Aha, Smardzewo, dobra. Idziemy do Smardzewa, jak coś. No to... Łojo, tutaj zrobimy chyba zawrotkę. Okej. Zobaczymy. E, na trzy osoby, no to będzie cztery dychy. Cztery dychy, bo nie mogę, bo nie mogę. Niestety, widzowie, wyliczyć. Jedna os-, trzy osoby chyba. Trzy osoby albo dalekie drogi to czter-, czterdzieści złotych. Nie, albo trzydzieści pięć, albo trzydzieści złotych, albo dwadzieścia pięć. No jak chcecie, widzowie. Nie? To jest moja decyzja. Albo decyzja widzów. Ile. Ale napiszcie w komentarzu, jak, jak dopiero pierwszy raz gram jako taks-, taksówkarz. Yy, no. My gramy to pi, gram jako taksówkarz po cztery, cztery, cztery lata gram tą grę, moi drodzy. E, grud-, już minęło cztery lata, bo zacząłem grać P C D, e, czwartego w grudniu dwa tysiące dwudziestego, a mogę, mogę jechać, bo tutaj jest zielone. E, Dograłem to gru-, grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Dobra, chyba tego gościa nie ma. Czekaj, zobaczę, nie ma. Tylko Błażeja. Dobra, moi drodzy, jedziemy do Smardzewa. Chyba dzisiaj kupię sobie radar Robuxy i kupię sobie radar detektor, jak coś. Ale kupię sobie mniej, bo nie chcę. Bo nie chcę więcej Robuxów, widzowie. Stać nie, nie chcę kupywać więcej, bo nie chcę. Nie, nie jestem przyzwyczajony na Robuxy, moi drodzy. Musimy... Ale kupię sobie radar detektor i tablicę. I trochę poświęcę sobie. Ile... Okej. Okay. No to jedziemy, moi drodzy, na Smardzewo. Czekajcie. Czekaj, Game Pass. Jak kosztuje? sto dziewiętnaście kosztuje radar? Detektor? Kiedyś mógł kupić. Ale niestety, widzowie. Zapomniałem. Ale kiedyś myślałem, co to jest? Co to jest? Piszę City, miasto? Nie wiem. A tu okazało się to radar detektor. Myślałem, że niektórzy są adminami? Adminami? Nie wiem. Ja tak myślałem, widzowie. Ale jak mają to? Jak mają to? Jak byłem jeszcze dzieciakiem. Nie takim, nie takim małym. Takim dużym już jestem, moi drodzy. No, jeśli ja chciałem być administratorem P C D, bo jest policja, możesz zagrać jak shift, ale niektórzy nie są administratorzy. Dobra. Ile to będzie kosztowało? Dobra. E, ile poli... Pan? I. No jesteś, jestem tu. Dobra, e. Jak to się robi, moi drodzy? Czekaj, jak, jak? Ja dopiero się uczę, moi drodzy. No, trzydzieści... Jakie trzydzieści? Dobra. E, trzydzieści jeden może być. Tak. Kurde. E. Chyba dwadzieścia. Dwadzieścia sześć. I... Dobra, moi drodzy. Jak to się robi, widzowie? Umowa. E, teraz. Mm, Taryfa. Jaka taryfa to jest? Czekaj. Yy, taryfa, taryfa. No jest. Taryfa chyba jeden. Op- opłata. Opłata może być. O. Dobra, moi drodzy, udało nam się. dwadzieścia sześć. dwadzieścia sześć. Nie, jak to? Czekajcie, widzowie. Zero. Dwadzieścia sześć. Zero, zero. I... Ej! Ej! Czyli mnie oskamowali, widzowie! Aha! No, uczę się dopiero jako taksówkarz. Moi drodzy, no widzowie, to był taki, taki odcinek szybki, jak coś, widzowie. No to jedziemy z powrotem do Sławna. Jak coś, no to pojedziemy sobie szybko. Nie tutaj! Tutaj w stronę Karwicy. Gminy, gminy Malechowo. Pod, pod Sęczkowem i w stronę Darłowa się jedzie. Dobra. Ostatnio byłem w Gdańsku. Byłem w, było fajnie. No mówiłem chyba w poprzednim odcinku. Dobra, jedziemy z Smardzewa do Sławna. Dobra. Dobra, jedziemy z całą, całą, całym gazem. Moi drodzy. Po, za chwilę włączamy kierunkowskaz. Ale nie wiem jak, jak, jak się gra. Jako taksówkarz. No, muszę, muszę pozbierać trochę pieniędzy, widzowie. Wie? Okej. Później sobie jak uzbieram dużo P L N-ów, no to chyba sobie kupię śmieciarkę. I, i chyba będzie mieć cały... A potem zobaczymy, jak się gra. Ja ostatnio grałem, moi drodzy. O kurde. Czekajcie. Muszę to wyłączyć. Okej. Czekaj, co napisali? Czekaj. Co napisali? Aha. Do, dobra, moi drodzy. O kurczę. Dobra, już nieważne, widzowie.
No to chyba jedziemy, moi widzowie, do tego, do Sławna. Tutaj przy znaku. Ale ta miniaturka będzie o wiele fajniejsza. Stał na dachu autobusu. Tutaj jest fotoradar. Dobra, stanie tutaj. Dobra, moi drodzy. No to kończymy już odcinek e, na dziś. I chcecie wie, jak ci się podobał film, no to zostaw łapeczkę w górę i, i subskrypcję. Zbieram, zbieram pięćdziesiąt subskrypcji, żeby, żeby zrobić nowy kanał Matronix i nowy, nową grupę na Discordzie. Jak ci się spodobało, no to lajkuj, komentuj i subskrybuj. Nara, el, nara elo, cześć. Do zobaczenia i siemanko.